Szanowni Państwo, znamy pierwsze sondażowe wyniki wyborów prezydenckich, wyniki exit poll, a z nich wynika, że Rafał Trzaskowski wygrywa pierwszą turę wyborów z wynikiem 38. To nie jest do końca dobry wynik dla Rafała Trzaskowskiego. Nawet bym powiedział, że to jest wynik słaby, a na drugim miejscu Karol Nawrocki z wynikiem 29,1. I podczas wieczoru wyborczego Karol Nawrocki zwrócił się z apelem do Donalda Tuska i mówi tak do Donalda Tuska, do premiera, apeluje w sprawie uczciwej debaty przed drugą turą wyborów prezydenckich. Mówi tak Karol Nawrocki: chcę się zwrócić do premiera Donalda Tuska i Rafała Trzaskowskiego. Tak często mówicie, że pod polską flagą jest miejsce dla każdego Polaka. Wzywam więc do tego, by odbyła się jedna uczciwa debata prezydencka, a pod biało-czerwoną flagą jest miejsce dla Telewizji Polskiej w likwidacji, TVN-u, Polsatu, Republiki w Polsce i Trwam. Czy Rafał Trzaskowski i Donald Tusk zgodzą się na taką debatę? W ogóle to będzie bardzo ciekawe, czy do takiej debaty dojdzie. Powinno dojść, musi dojść. To będzie sensacyjna, historyczna debata. Czekamy, co odpowie druga strona. Czy tylko ten główny kartel medialny trzeciej RP będzie mógł przeprowadzić debaty? Przecież Telewizja Republika jest obecnie bardziej oglądaną telewizją informacyjną od tych wszystkich pozostałych. To ona powinna też mieć miejsce tutaj, żeby debatować.